Witam serdecznie z tej strony Zaiber, a dzisiaj przedstawię evencik, pierwszy taki duży event, jeżeli chodzi o Diablo. Będzie to dokładnie event związany z świętami, będzie to zimowy pomór. Dokładnie tak, kwestia wygląda następująco. Mamy możliwość zdobycia trochę kosmetyków oraz trochę rzeczy, które umożliwią na przykład szybsze levelowanie i tak dalej i tak dalej. Zaczynamy od miejsca Kijowosad. Właśnie tam musimy spotkać się z nowym N P C-em, który poprowadzi nas <laughs> przez ten event i to będzie oczywiście Bart, którego imienia i tak nie wymienię. On znajduje się w dolnej części, czyli tam, gdzie znajdował się mniej więcej pierwszy event, event raczej pierwszy sezonowy, takie miejsce pierwsze sezonowe. Dobra, e, Gileon, powiedzmy tak, rozpoczął u nas quest. Dodatkowo tutaj na dole mamy stół kolekcji, gdzie będziemy wymieniali rzeczy z potworów. E, takie ołtarze gdzieś mniej więcej, coś takiego jest na mapie oraz z czerwonych kozłów. Fajna rzecz. I jeżeli chodzi o samą mapę, to event będzie mniej więcej przypominał ten, który znajduje się już na drugim sezonie Diablo cztery, czyli Krwawe Żniwa. Tylko że zamiast zielonego będzie fioletowy kolor i tu będą eventowe potworki się pojawiać, zimowe, bardziej dostosowane, jak to się mówi, do klimatu świątecznego. Jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało. Tak. I właśnie w tym przypadku po prostu będziemy musieli zabijać potwory, rozwalać e, te ołtarze, polować na czerwone kozły i później tutaj w mieście wymieniać to, żeby ulepszyć ten stół, ulepszyć to stanowisko i odbierać coraz to lepsze nagrody. Dobra, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, z tej strony Zaiber.